Cześć! Dzisiaj ponownie gościmy w Gym w Sosnowcu i z tego miejsca zapraszam Was na wspólny trening. A dzisiaj trzy najlepsze ćwiczenia izometryczne dla pływaków. Zaczynamy!
Chwytamy drążek nachwytem lekko szerzej niż barki. Wykonujemy podciągnięcie poprzez zgięcie ramion i pozostajemy w tej pozycji przez piętnaście sekund. Pamiętajcie o mocno napiętym brzuchu. W ramach progresji można wydłużać czas trwania ćwiczenia lub stopniowo dodawać obciążenie. Pozycja wyjściowa to leżenie na brzuchu na ławeczce dedykowanej do seal row lub odpowiednio przygotowanej zwykłej ławeczce. Chwytamy sztangę lekko szerzej niż barki i przyciągamy ją do klatki piersiowej poprzez zgięcie ramion i ściągnięcie łopatek. W tej pozycji zostajemy trzydzieści sekund. W ramach progresji można wydłużać czas trwania ćwiczenia lub stopniowo dodawać obciążenie. Pozycja wyjściowa to leżenie na plecach, kolana zgięte, stopy trochę szerzej niż biodra z palcami skierowanymi do zewnątrz. Sztangę umieszczamy na wysokości bioder. Warto użyć specjalnej osłony, która znacznie poprawia komfort ćwiczenia. Powtórzenie rozpoczynamy od wypchnięcia sztangi w górę poprzez wyprost w stawach biodrowych. Następnie utrzymujemy sztangę w górze przez trzydzieści sekund, pamiętając o mocno napiętym brzuchu. W ramach progresji można wydłużać czas trwania ćwiczenia lub stopniowo dodawać obciążenie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to kliknijcie kciuk w górę i zostawcie komentarz. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.